Dzień dobry, dzień dobry, kochani, na kanale Karty na Miłość. No tak pięknie lajkujecie, komentujecie, że ja Wam dam, kochani, dzisiaj ślimaczki z fantastycznym przekazem. Wtedy, kiedy zobaczycie, wtedy on będzie dla Was obowiązywał. Słuchajcie, po kolei od naszych baranków do rybek. Tu jest dla Was, kochani. Zaczynamy od baranka, tak? Nic nie jest niemożliwe. Właśnie, baranki. Pamiętajcie o tym, że nic dla Was nie jest niemożliwe, kochane moje. No. No to teraz byczulisie. A Wy, puk, puk, chodź już, Twoje życie czeka. Bardzo możliwe, że wszystko dobrze się ułoży. No właśnie, nie martwcie się. Bliźnięta. Twoje życie staje się piękniejsze, gdy kochasz siebie. No pewnie, że tak. Pewnie, że bliźnięta o tym wiedzą. Ja widzę, ile tutaj bliźniąt lajkuje, jak pięknie. Dziękuję Wam, kochani. Raczulisie, <clears throat> dla Was teraz, proszę bardzo. Kiedy się spieszysz, raczulisiu, to spiesz się powoli, dobrze? <laughs> One są słodkie te karty, bardzo, bardzo mi się podobają. Lwiątka. Spędzaj swój czas z ludźmi, którzy rozpromieniają Twoje serce i Twoje oczy. No oczywiście, że tak. Panienki. O, słońce świeci zawsze, nawet wtedy, gdy go akurat nie widzisz. Może czas się uśmiechnąć. Wagunie. Moje zodiakalne wagi. O, opowiedz się za tym, co jest dla ciebie ważne. Obojętnie, czy innym się to podoba, czy nie. Właśnie. Macie powiedzieć wszystko mi jedno. Piękne, piękne. Skorpiony.
<clears throat> Chciałbyś być w połączeniu z życiem, z ludźmi? Zatem musisz wyjść ze swojej skorupy i przekazać się takim, i pokazać się, przepraszam, takim, jakim jesteś. Będzie dobrze, skorpionie, uda się. No. No to moje kochane mm, strzelce. Bardzo mocny przytulas dla Was. Bardzo mocny. Ode mnie też i od ślimaczków. Koziorożce. Chodź, zrób porządek w swoim sercu i wyrzuć śmieci. Pewnie, że tak. Od czasu do czasu ważne jest, żeby zrobić porządek i powywalać co nieco, prawda? Wodniki. Nie kapujesz, że tutaj utknąłeś? Z pewnością tam jest fajnie. Inaczej ruszyłbyś z miejsca, co? No pewnie. I zodiakalne rybeńki. Kiedy uwolnisz wszystko, czym nie jesteś, wtedy rozpoznasz, że jesteś już doskonały. Cudowny przekaz, cudowny. Dziękuję Wam, skarby moje kochane. Życzę pięknego dnia. Do usłyszenia. Pa, pa.